Alezwis.
Marny popis.
O, tak.
To gamoń, niczego nie wskórał, prace nadal trwają. Wyślij tam kogoś z naszych ludzi, niech szpieguje, węszy, niech zbierze informacje.
Masz kogoś konkretnego na myśli, wielki Cezarze?
Nie, kogo chcesz. Wiesz, kogoś, kto wszędzie się wślizgnie.
Harimatis.
Tak?
Cezarze, oto i Harimatis. Twoja najlepsza agentka.
Ave Cezarze, chwała i sława.
Harimatis to profesjonalistka, królowa kamuflażu. Pokaż.
Jak patrzę tak, to mnie widać. Ale jak tak, to już nie. Widać mnie? Nie widać mnie. Widać mnie? Nie widać mnie. Nie widać? Widać.
Super, nie?
Nie widać? Nie widać, widać. Widać, nie widać, trochę widać i nie widać, teraz widać.
Hmm.
Robi wrażenie, co?
A tak.
No, a zwykle jest jeszcze lepsza.